Lloyd, Jay, Zane, Cole. Luke Ninjago na cudowny świat przedstawia. Lego Ninjago Tajemnicza Wyspa, odcinek pierwszy, Zagubieni w wyspie. Pamiętacie, że walczyliśmy z magami i yy, szkieletowym czarownikiem? Tak. Pamiętam jeszcze to. Pamiętam. Ty pamiętasz, Jay? Pamiętam. Ty, Kai? Tak, pamiętam. Cole? Pamiętam. I Zane? Pamiętam troszeczkę. A przepraszam, przepraszam. Cześć Wu, Misako i Pixar. Nie wiem. Coś, coś puka na drzwi. Co? Ja nic nie słyszę. Puka. Puk, puk. To listonosz. Otwierajcie, ninja. Witajcie, ninja. Kim ty jesteś? Nazywam się Emmet i muszę powiedzieć, czy nie mamy czasu, czy czy Wu, yy, Misako i Pixar. Pixar, Misako i Wu wyruszali na burzową wyspę. Jaką burzową wyspę? Nie oglądacie wiadomości. Nie, my nie oglądamy wiadomości. Tylko patrzymy, czy ktoś nie napada na, na ludzi. Włącz ten telewizor, ok? Ok. Co to jest? Uwaga, uwaga. Program burzy... Program pogodowy. Na tajemniczej wyspie jest sztorm i zagubi... zagubieni są Wu, Misako i Pixar. Ogłoszenie uratować ich. Ich porwał. Co? Ich ktoś porwał na tą wyspę? O, o. Musicie ruszać, ninja, do tę, na tą wyspę. Okej. Okay. Ciebie co, masz, macie mapę. O, dzięki. Lecimy statkiem naszym. Parę życzenia. Okej. Nie ma gadajmy, muszę uratować Wu, Misako, Pixar. Let's go! Go ninja go!